Dzień dobry wieczór, kochany człowieku. Dzisiaj mam film tłumaczenie rundki E F T Brada Yatesa dla ludzi, którzy mają bardzo wiele oczekiwań. Oczekiwań względem innych, że w jakiś sposób się zachowają, że coś zrobią, że coś powiedzą bądź czegoś nie zrobią, jak i również oczekiwania względem siebie. I kiedy te oczekiwania nie są spełniane, to się denerwujemy, frustrujemy, obrażamy i co tam jeszcze. Pochylimy się nad tym tematem, mm, opukamy to, co czujemy, opukujemy, opukamy też to, dlaczego może to nie jest najlepsza strategia na to, żeby mieć szczęśliwe życie. I mam nadzieję, na koniec poczujemy się lepiej. Zamknij sobie na moment oczy, weź głęboki wdech. I powiedz na głos, inni muszą się zachowywać tak, jak ja tego oczekuję. W skali od zera do dziesięciu oceń, jak bardzo jest to prawda. dziesięć absolutnie tak, zero wcale. Nie oceniaj siebie za to, jeżeli jest to bardzo prawdziwe. Może już gdzieś widzisz, że hmm, czy takie zachowanie mi służy, tak? Nie czepiaj się siebie, po prostu zaobserwuj, zobacz, co się dzieje, co czujesz. I zaczynamy na punkcie karate. I przy okazji powiem Ci, że uwalnianie oczekiwań względem innych i względem siebie to jest jedna z moich specjalności jako trener E F T. Więc jeżeli chciałbyś wejść dużo głębiej w ten temat, bo tutaj go ogarniamy tak dosyć ogólnie, to zapraszam na prywatne sesje jeden na jeden. Link do darmowej dwudziestominutowej konsultacji znajdziesz w opisie tego filmu.
Pamiętaj, im bardziej specyficzny będzie Twój tapping, tym bardziej efektywny. Nie bój się zmieniać moich zdań, żeby bardziej Ci pasowały. Używać konkretnych imion, dopowiadać, uściślać, powtarzać coś, co bardzo do Ciebie przemówiło i tego typu. Te filmy to tylko przykład dla Ciebie, a im bardziej ukonkretnisz rundki, tym lepsze osiągniesz efekty. Pamiętaj, to właśnie w konkretnym tappingu tkwi Twoje złoto.
Pomimo tego, że mam te oczekiwania, to decyduję się kochać i akceptować siebie. Pomimo tego, że mam te oczekiwania, to decyduję się kochać i szanować siebie. Pomimo wszystkich moich oczekiwań, wszystkie te pomysły, jak powinno być, jak inni powinni się zachowywać i co oni powinni robić i mówić. I wszystkie te oczekiwania, które mam wobec siebie samej i tego, co ja powinnam robić.
Pomimo tego, że mam wszystkie te oczekiwania, to decyduję się totalnie i całkowicie kochać, szanować i akceptować siebie. I wszystkie te inne osoby też. I przechodzimy na brew. Wszystkie te moje oczekiwania. Te wszystkie oczekiwania, które mam. Te wszystkie pomysły o tym, jak to powinno być. Cała ta potrzeba, żeby wszystko odbywało się w konkretny sposób, jaki sobie wymyśliłam. I cała ta potrzeba, żeby się denerwować, kiedy tak nie jest. Wszystkie te oczekiwania względem innych ludzi. Moje oczekiwania, żeby oni się zachowali w taki lub inny sposób. I cała ta potrzeba, żeby się złościć, kiedy oni tak nie postępują. I wszystkie te oczekiwania, które mam wobec siebie samej. Wszystkie idee dotyczące tego, co powinnam w tej chwili robić. Te oczekiwania dotyczące tego, ile powinnam zarabiać pieniędzy. Oczekiwania względem tego, jak powinnam wyglądać. Oparte na wyglądzie bądź idei kogoś innego. I cała ta potrzeba, żeby się denerwować, kiedy te oczekiwania nie są spełnione. Ponieważ rzeczywistość nie spełnia moich oczekiwań. I cały ten strach, że życie nie, spro- nie sprosta moim oczekiwaniom. Bo ja cały czas mam te oczekiwania. A potem decyduję, że najprawdopodobniej i tak to się nie wydarzy. I pozwalam sobie na to, by się denerwować.
Może robię to, kiedy wyznaczam sobie cele. Boże, jak to pachnie. Ale zamiast wyznaczać sobie cele, to wystawiam sobie oczekiwania. Mówię sobie, że oczekuję, że będę dokładnie w tym miejscu, w tym dokładnym czasie. I będę zła, jeżeli tak się nie stanie. Czemu ja to sobie robię? Decyduję się uwolnić tą potrzebę oczekiwania. Decyduję się uwolnić tą potrzebę denerwowania się. Oczywiście cały czas mogę wyznaczać sobie cele i intencje. Mogę obrać sobie kierunek, ale jednocześnie mogę zaakceptować to, co jest tu i teraz. I jeżeli to nie jest to, czego oczekiwałam, to mogę sobie pozwolić na to, by i tak to zaakceptować. Mogę powiedzieć sobie, hej, to nie jest to, czego oczekiwałam. I wcale nie muszę czuć się z tego powodu źle. Może będę musiała coś zmienić. Ale to, że będę się czuła źle, w niczym mi nie pomoże. Więc uwalniam tą potrzebę denerwowania się. Uwalniam moją warunkową reakcję. Uwalniam to na poziomie komórkowym. Uwalniam to z całej mojej przeszłości. Z wszystkich sytuacji w moim życiu, kiedy się na to denerwowałam. Ponieważ rzeczywistość nie sprostała moim oczekiwaniom.
Albo ludzie nie sprostali moim oczekiwaniom. Albo bo ja nie sprostałam swoim własnym oczekiwaniom. Uwalniam całą tą złość. Pozwalam sobie na to, by czuć się dobrze. Pozwalam sobie zaakceptować to, co jest. Robię poprawki tam, gdzie mogę i tam, gdzie trzeba. I ruszam do przodu. Uwalniam tą potrzebę denerwowania się. A propos tego, co się stało, albo tego, czego obawiam się, że się wydarzy. Biorę życie za rogi i postępuję najlepiej, jak potrafię. Z każdym dniem staję się coraz lepsza. W ciele, w duchu i w umyśle. I zatrzymaj się, weź sobie głęboki wdech i powiedz sobie na głos: inni powinni się zachowywać tak, jak ja tego oczekuję. Oceń to w skali od zera do dziesięciu. Oceń, jak bardzo jest to prawda. Mam nadzieję, że ten numer się zmniejszył, że czujesz troszeczkę więcej luzu. Słuchaj, mam jeszcze jeden film w bardzo podobnym temacie. A film dla obrażalskich, tych, co się obrażają, co czują żal, kiedy ich oczekiwania się nie spełniają. Znajdziesz je tu i tu. Nie warto się tego trzymać. Do zobaczenia w następnym filmie. Pokój, kochani.